Zgłoszono podejrzenie handlu narkotykami. Zachować ostrożność. Incydent ma miejsce koło Longacre.
Cześć widzowie, z tej strony Magmarolnik. Dzisiaj znowu zagramy w Spiderman Remastered. I dzisiaj prawdopodobnie powstrzymamy Shockera. Jest to małe złoczyńca Spidermana, więc fajnie, że akurat go umieścili twórcy. No i dobra, to możemy lecieć, już go w sumie złapać. Mamy 2000 metrów. Ten odcinek nagrywam
Do lokalnych jednostek zgłoszono rozbój. Incydent ma miejsce koło Longacre.
od razu po tamtym. Także... I nie wiem też, czy mnie inaczej słychać, bo inaczej sobie ustawiłem mikrofon. Widziałem, że głosy słychać tak trochę podwójnie, ale... Nie wiem, nie wiem. Ten odcinek na pewno też będzie z takimi głosami dziwnymi. Ale następny już postaram się naprawić.
Daily Bugle od odejścia Jamesona jest jeszcze lepszym dziennikiem.
Okej, tu mamy. Dużo mamy jeszcze tych pierścienic głowych.
Uwaga! Świadek zgłosił handel narkotykami. Funkcjonariusze przy Madison, udać się na miejsce!
Czy mamy jakieś po drodze? Możemy tutaj polecieć sobie. Tak w ogóle to możemy sobie jakiś kupić ten.
Do wszystkich, cywile potrzebują pomocy po poważnym wypadku. Interwencja potrzebna we Flatiron.
Oj, mogłem tam wieżę tą ogarnąć, ale dobra. Już trudno.
10:30, mamy napad z bronią w ręku. Incydent rozgrywa się przy Union Square. Przyjęto?
Zabawne. Mój lęk wysokości nie zniknął, kiedy zyskałem moce. Musiałem wejść na szczyt Empire State Building, żeby go pokonać.
Ciekawe, Peter.
Fajne okno, ale mam wrażenie, że w tym miejscu dzieje się coś
Do wszystkich zgłoszono napaść. Funkcjonariusze potrzebni w Soho.
Okej, kupimy sobie...
No nie wiem, kupimy ten kostium. Dobra. To mamy nowy kostium na walkę z Shockerem. Okej, no i lecimy po Shockera. Szokujący powrót. Mamy Shockera.
Lokalne jednostki. Mamy zgłoszenie włamania. Udać się do Dutchtown.
I to tutaj?
Cześć, Herman.
Serio? Ha!
Okej, mamy go gonić chyba.
Odpuść sobie, nigdy mnie nie złapiesz!
Ostatnio też tak mówiłeś.
Nie chcę cię krzywdzić, tylko mnie to spowolni!
O, bardzo miło z twojej strony. Herman, po co ci ta kasa?
Co cię to obchodzi?
Właściwie to nic. Staram się tylko podtrzymać rozmowę.
Mam dość gadania!
Szkoda! Byłoby o wiele milej, gdybyśmy nawiązali nić porozumienia. A, zapomniałem, że ty nie masz uczuć. No dalej, Herman, możemy znaleźć jakiś ciekawy temat do rozmowy. Mam cię.
Mam go.
Pogadajmy.
Powtarzam, mam dość gadania!
Czaję.
Gonimy go dalej. Okej.
Szczerze, Herman? Dlaczego znowu kradniesz? Wiesz, że policja ma cię cały czas na oku. Od dawna wiadomo, że nie grzeszysz inteligencją, ale to już szczyt głupoty. Jesteś zdesperowany, a to oznacza, że nie kradniesz tylko dla siebie. Na pewno z kimś pracujesz, albo dla kogoś. Albo grzecznie mi powiesz, kto to jest, albo sam to z siebie wytrząsnę. Masz wybór!
Dość już powiedziałem.
Dokładnie. Wow, to był za strzał. Au, ała. I...
Wiesz co, Herman? Nie masz krzty własnej osobowości, ale ten kostium wymiata. Opowiesz mi o nim więcej? Może później.
Dobra robota. Dowiedziałeś się, dlaczego to zrobił?
Próbowałem, ale nie chcę gadać. W dodatku chyba mnie nienawidzi.
Wiesz, o to akurat nie trudno.
Ale ty mnie lubisz, prawda, Yuri?
Toleruję cię.
Wow, to chyba najmilsza rzecz, jaką od ciebie usłyszałem.
Jakoś też chyba...
Zdaje się, że mam trochę czasu. To chyba dobry moment, żeby przyjrzeć się tej masce. O, to MJ. <clears throat> Cześć, MJ. Jeszcze nie śpisz?
Nadrabiam zaległości. Widzę, że miałeś dzisiaj niezłe starcie z Shockerem.
Ta, był wyjątkowo wojowniczy. W każdym razie dzięki za kolację. Ile ci wiszę?
Co powiesz na przysługę? Wciąż masz tę maskę z galerii?
Tak, właśnie wybieram się do Fist, żeby zapytać o nią Martina Lee.
Martina Lee? Po co?
Ukończył historię sztuki. Jeśli ktoś może coś wiedzieć o pochodzeniu tej maski, to on.
Ekstra. Informuj mnie na bieżąco, dobra? Jak mówiłam, wydaje mi się, że to grubsza sprawa i zamierzam ją opisać.
Jasne. Czyli, że mogę dzwonić kiedy chcę?
Jasne, kiedy tam chcesz.
Więc chyba... Spider Pluszak! <laughs> Pewien projektant zabawek chciał ode mnie kupić prawa do wizerunku, ale żeby dostać kasę, musiałbym ujawnić swoją tożsamość.
No tak.
Fist pozdrawia! Już nie żyjesz!
Tak właśnie myślę, że te kostiumy to ja będę kupował tylko na walki ze złymi tymi ludźmi. W sensie no z bossami. No, dobra. Ale szybko go pokonam. Także chyba po prostu teraz zmienię sobie na ten zwykły.
Przejdźmy do maili od widzów. Mace Queens pisze. Jesteś pełen gniewu, chciałabym, żeby ktoś ci pomógł go kontrolować. Gniew bardzo źle działa na zdrowie. Rozumiem, że kieruje panią troska, ale mamy do czynienia z niezrozumieniem, które niniejszym prostuję. Nie jestem pełen gniewu. Jestem pełen miłości. Nagłaśniam afery korupcyjne, niesprawiedliwość i zbrodnie przeciwko ludzkości, bo uwielbiam to miasto i chcę, by stawało się lepsze. Jakie uczucie bije od tych słów? Miłość. Wyłącznie miłość!
Dobra, no to wchodzimy.
Już prawie ranek. Niedługo zjawi się pan Lee. Może coś zjem? Pan Lee powinien być już w swoim gabinecie.
Volunteer of the Week. Coś mi się wydaje, że to są osoby, co tworzyły tą grę. I tak szczerze, jak na taką super grę, to myślę, że jest ich mało. Okej. Tu? Nie, u góry. Dyrektor.
Peter! Czego ci trzeba?
Przepraszam, że przeszkadzam. Moja przyjaciółka Mary Jane jest reporterką. Pisze artykuł o imporcie dzieł sztuki i znalazła coś. Potrzebuję opinii eksperta. Wiem, że pan ma wykształcenie.
Który być może w końcu mi się do czegoś przyda. Pokaż, co tam masz. Ciekawe. Gdzie to znalazła?
Nie jestem pewny. Co to takiego?
Replika chińskiej maski operowej. Od lat takiej nie widziałem. Ten symbol z tyłu oznacza demona.
Demona?
Mój ojciec w dzieciństwie czytał mi historię o duchach, w których były ta maska i symbol. Strasznie się ich bałem. Peter, słuchaj. Ta maska może wiązać się z niebezpiecznymi ludźmi. Niech Mary Jane znajdzie inny temat.
Może jej coś grozić?
Tego nie wiem. Warto ryzykować?
To jest właśnie ten Martin Lee, co...
Hej.
Symbol wewnątrz maski oznacza demona. Pan Lee się wystraszył. Nigdy go takiego nie widziałem. Powiedział nawet, żebyś odpuściła tę sprawę.
Jeszcze czego? Myślisz, że pan Lee wie więcej niż twierdzi?
Nie, chyba po prostu odezwały się jakieś dziwne wspomnienia. Wiem, że miał dość trudne dzieciństwo.
Jasne, ma sens. Demony. Chwytliwa nazwa. Dobra, biorę się do pisania. Pa!
Cóż, poszło lepiej niż myślałem.
No i właśnie mówiłem o tym, że to jest ten Martin Lee, on właśnie prowadzi ośrodek dla bezdomnych. To jest ten, co ja wspominałem o nim w ostatnim odcinku, że się nie nagrało.
Peter, jak się masz?
A git, git.
Fajnie, że
Mam trochę wolnego czasu przed wizytą w laboratorium. Zobaczmy, czy na mieście jest coś do zrobienia.
misja poboczna. Spider-Man. Może sobie poszukam plecaków. Albo, o, zrobimy wieżę.
Funkcjonariusze potrzebni do pomocy cywilom uwięzionym w aucie. Celem zdarzenia jest Dutchtown. Odbiór. Do wszystkich. Świadek zgłasza rozbój. Funkcjonariusze potrzebni w Soho.
Czyli myślę, że reszta odcinka będzie polegała na tym, że będziemy robić wieże radiowe i w ogóle to, no właśnie, tutaj możemy sobie... Chyba się skupię na razie na tym sieciomiocie. Dobra. Dobra, no to czekamy i w tym czasie właśnie będziemy naprawiać wieże radiowe.
Hey, before you go, can you sign this for my kid?
Way over from Pier 4 now.
No proszę, połowa wież systemu ostrzegania już działa.
Kiedy Spider-Cop bierze się do roboty, to choćby się waliło i paliło, robota będzie.
Nie, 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 nie!
Szefowa nie chciała się do tego przyznać, ale zaczyna się przekonywać do Spider-Copa. Jego lekceważący stosunek do przepisów był powiewem świeżego powietrza. Jeszcze wszystko odszczeka. Kiedyś.
Spider-Cop. Nie no, piękne to po prostu.
10:34 napad.
Halo?
Peter, tu doktor Octavius.
O, co słychać?
Kapral Texidor przyszedł na próbę.
Na śmierć zapomniałem. To znaczy nie zapomniałem, tylko zaraz tam będę.
Spóźnialstwo zaczyna wchodzić ci w nawyk. Weź się w garść, Parker. Stać cię na więcej.
Ach, ma rację. Straciłem rachubę czasu.
Wow. Ale to pięknie wygląda. Aż zrobiłem zdjęcie. Kościół Trójcy.
Uwaga wszyscy, mamy podejrzenie handlu narkotykami. Funkcjonariusze potrzebni w Civic Center.
No coś kojarzę Kościół Trójcy właśnie. Z nazwy.
Peter, rozmawiałam z panem Lee. Martwi się. Wplątałeś się w coś niebezpiecznego?
Ach, to tylko temat, który bada Mary Jane. Nie martw się, dopilnuję, żeby uważała.
Proszę, powiedz, że do siebie wróciliście.
Rozmawiamy ze sobą. To już coś. Mam nadzieję, że pan Lee nie jest zły.
Po prostu się martwi. Przyznam, że trochę mnie to poruszyło. Wiedziałam, że cię lubi, podziwia to, jak chętnie pomagasz innym. Myślę, że widzi w tobie odbicie młodszego siebie. Dwie piekielnie bystre sieroty.
Ja też go podziwiam. Masz świetnego szefa, ciociu.
Powtórzę mu to. Kocham cię, Peter.
No tak. Jak widać, ciocia May też się martwi.
Do wszystkich. Cywile ugrzęźli w pojeździe po poważnym wypadku.
No, to już wygląda na taką dzielnicę, gdzie jest laboratorium Otta.
Potrzebne natychmiastowe wsparcie w Chelsea.
To jest reklama jakiegoś prawdziwego sklepu. Auto Unlimited.
Rozbity samochód. Mocno. Mogą być ranni.
No i jest coś... To jest rozpoznawalne, nawet zrobię zdjęcie sobie.
Okej.
Jak to działa?
Jak zwyczajna ręka. Myślisz, co chcesz zrobić i... Tak!
Ej, hej, co wy robicie?
Naruszacie warunki bezpieczeństwa.
W tej chwili przestańcie! To niezwykle delikatny sprzęt. Dość tego. Dzwonię prosto do burmistrza.
Peter Parker! Co u ciebie słychać, kolego?
O wilku mowa.
Panie Osborn.
Oj, przestań. Jak długo się już znamy? Mów mi, panie burmistrzu. <laughs> Mów mi Normanie. Normanie!
Normalnie co to ma znaczyć?
Nasza umowa wymaga ścisłego przestrzegania środków bezpieczeństwa. Niestety, to nie pierwszy zarzut.
Zostały uchylone.
Przeze mnie. Już dawno powinniśmy skonfiskować ten sprzęt.
Ale dokonałem przełomu.
Dziękujemy za wszystko, co pan zrobił dla naszego kraju. Moi pomocnicy zabiorą pana do Oscorp Robotics, gdzie otrzyma pan najwyższej klasy protezę. Za darmo.
Nie chodzi o środki bezpieczeństwa, prawda?
Próbuję ci pomóc, Otto. Możesz kontynuować pracę, ale w bezpiecznym miejscu.
Znaczy w Oscorp.
Zawsze byłeś bystrym człowiekiem.
Ani trochę się nie zmieniłeś.
Ty również. Hej, Peter. Harry wraca z Europy na początku przyszłego roku. Może rozkręcicie ten biznes, o którym rozmawialiście. Radzę wykorzystać tę okazję.
Spokojnie, spokojnie. Nie zabrali wszystkiego. Zaczniemy od nowa.
Peter, to już koniec. Bez dotacji z miasta nie będę miał z czego ci płacić. Muszę to przemyśleć. Na twoim miejscu szukałbym nowej pracy.
Aha.
Chciałbym jakoś pomóc doktorowi. Może zadzwonię do Harry'ego, poproszę go, żeby pogadał z ojcem. Norman nigdy go nie słuchał. Próbował wręcz obciąć fundusze na jego stacje badawcze. Ej, jedna z tych stacji jest niedaleko stąd. Sprawdzę, jak działa pod nieobecność Harry'ego. Muszę jakoś pomóc doktorowi. Coś wymyślę.
No tak, ale to już w następnym odcinku sobie tą stację badawczą sprawdzimy. Bo to jest chyba ta stacja badawcza tutaj, nie? Kontynuuję rozgrywkę, odblokować żetony badawcze.
Uliczni artyści są coraz lepsi. Ten koleś.
Hej!
No. Nie? Co jest? Co to jest? Dobra, ja. O! Gazeta. Dobra, ja już się ogólnie z wami będę powoli żegnał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No także, no co mam więcej powiedzieć? No to pa pa!